To może powtórzymy, jak się sortuje.
Nie no, co ty, Seba.
No jak się sortuje?
Weź, Seba.
Bo nie wiesz.
A, nie wiem.
To powiedz, plastiki do żółtego.
Plastiki do żółtego.
Plastiki do żółtego.
Plastiki do żółtego, no wiem.
Papier do niebieskiego.
Papier do niebieskiego, wiem, sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję? Uczysz się tego pięć lat, mówią w szkole, w telewizji, a ty nic, jak krew w piach.
Ta, krew zaraz.
Dobra, szkło do jakiego kosza?
No do kosza.
Ale jakiego?
Takiego z klapą.
Do zielonego. A ta tablica? Co to w ogóle jest napisane?
Że otrzymaliśmy na ten film dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
No dobra, mam nadzieję, że już się nauczyłeś sortować. Jeszcze ci dzióbek zrobię. Ale przyznam, że jak Seba zrobi dzióbek, to nie ma bata we wsi.